Powiem wam tak, muszę trochę usystematyzować sobie, co będę robił, bo ja tak wszystkiego się po trochę łapię. Ale dzisiaj kolejna, no dla mnie taka smutna wiadomość, bo zawsze jak się pomylę, to się denerwuję potem. Pamiętacie tak z hydrauliką tam przy tym Mauserze? Boże, się męczył człowiek, kombinowałem, a się okazuje, że coś takiego z dwoma kranikami, gdzie idealnie potrzebuję dwa kraniki, żeby jeden sobie pociągnąć tam, drugi tam, kosztuje 40 zł. Nie trzeba się pieprzyć z jakim, przepraszam, nie trzeba się bawić z jakimiś rurami, nie rurami, tylko można pyk, pyk i odkręcić. No zobaczcie, co ja tutaj namodziłem. 1000 rur, to jeszcze nie szczelne, bo widzę, że już woda zleciała. A może nie zleciała. No ale no przesadzone, przekombinowane. A tutaj zakładam, no mam wszystko gotowe. No ja nie wiem, po co ja to kombinowałem, naprawdę. No ale co zrobić? No uczy się człowiek, doświadczenia łapie. Już muszę też sprzątnąć zaraz te pręty. Doświadczenia łapie, czekajcie, wodę zakręcamy. Abym się zdziwił, jakbym teraz mi poleciała. Spuścimy trochę. Co tam ma polecić, to poleci. Szczęśliwie nie w moją stronę. O kurde, tylko czy ja teraz to odkręcę? No ale dobra, to się na pewno wiecie, no nie wyrzucę tego. No ale to będzie znacznie fajniejsze. Tutaj mam zaworek mały, do tego szlaucha tam. Szlaucha też kupiłem. No tyle czasu, co na tym spędziłem, na pewno nie było to warte. No ale cóż. Całe życie się podobno człowiek uczy. Pytanie, czy jeszcze tylko ten zaworek tu będzie pasował. No zobaczymy. Teraz, a jeszcze super na klej to złapałem. Nie no, jestem spryciarz czasami. Tu też nie odkręcę. No, ja się tam nadaję. O! Trochę idzie. No, ale takie miejsce niewdzięczne. Ani tak, ani tak. Wiertarka fajnie, już długo wytrzymała, wiele upadków zjechana. Tata kiedyś kupił. Jeden duży minus. W temperaturach ujemnych nie działa. No ale to już jest stara, podejrzewam, że nawet jest niedostępna pewnie. Słyszałem chyba, że... Pewnie. Po prostu słyszałem, że w tych nowych wersjach już chyba to rozwiązali.
To możemy sobie zdjąć. Położę na razie tu, żeby nie zginęło. No, czy trafiłem z gwintem? No trafiłem, no. Dobra, mamy ku dole. Teraz tak, to otwarte. To zamknięte powinno też być. Odkręcam. I co? Jeden i drugi zaworek otwarty. No. <laughs> Kuźwa. Kurczę, ale po co ja kombinowałem z tym badziewiem? Nie, na bok to złożę, no nie wyrzucę, do czegoś tam się przyda. Jakiś sobie kiedyś zrobię zaworek. Na pewno kranik zaraz wykorzystam. I go sobie na stałe zamontuję tam. Żeby można było rączki już myć. Szlaucha użyć. No ale... No szkoda, trudno. No i zasypujemy dalej tutaj garaż. Fajnie będzie wyrównane, potem się zagęszczareczką przyjedzie. Chwila, moment, będzie pięknie. A tutaj zacząłem jeszcze kotwić. Przewierciłem się tutaj przez profil z tej strony. Tutaj były takie eleczki, czyli tu jest na dole zabudowane. I tutaj widzicie, wychodzi sobie pręcik, zaraz go utnę. Ładnie i będzie zakotwione. I teraz wydaje mi się, że żeby to naprawdę wiatr wyrwał, no to ja już nie wyobrażam sobie, jak mocna wichura by to musiała być. Same te bloczki po 80 kg myślę spokojnie ważą. Oto, puściłem sobie laser. No to tam jakoś super dokładnie nie będzie. Żeby mieć 40 cm od tej ściany, bo 45 mają 3 deski na oko na połączeniu. I teraz wkopię sobie na szybko tutaj jeszcze 3 bloczki fundamentowe we w miarę równych odległościach. No mam 495 mm tu. 495 cm, tak mi się wydaje. Które to jest to trzecie żeberko. Akurat na styk miarki. No 497. Dzielimy to na 3, to mamy 3 metry i 200, i 197 na 3, czyli jakieś 180 to 60 i jeszcze zostaje 17, prawie 18, 6 niecałe. Czyli 166. No tak, no bo to prawie 500, no. Dobrze mówię, że niecałe? No 166, 6, 6, 6, tak, 166. A poziomicy pewnie nie wziąłem. Nie uciekło mi, nie. Czyli pewnie tu i tam będzie jeszcze jedno. Włączymy sobie drugą wiązkę, tylko pewnie ruszę akurat laser wtedy. O, super, Kasperek zrobiłeś.
Zrobimy tak. Tu sobie go ustawimy. O, nawet ładnie wyszło. A, tylko to mnie nie ustawia, bo ta druga wiązka musi być pionowo. O, tak. No i fajnie wszystko jest. Markerkiem sobie zrobimy. Odznaczymy. Jaka to ma być wysokość wszędzie tego bloczka. Grubsza. Wiadomo, że tu się nie spodziewam jakichś super dokładności. Tylko o to, żeby regał się od razu nie wykrzywił. Zobaczmy. Ha! Tylko ja sobie zaznaczyłem, tylko tu nie ma wcale poziomu koniecznie. To jest w ogóle na odblokowanym? Nie, na luźnym. A jak nie ma poziomu, to ja sobie tu mogę przestawiać. No dobra. To na tym profilku, na tej wysokości akurat sobie tak złapiemy. O, wiatr bardziej buja. Pięknie jest. Prowizorycznie, czyli pięknie. A jeszcze zobaczmy, czy nie będę wystawał tutaj za bardzo. Jeśli tą linię znajdziemy. O, tu jest. No, czyli prawie idealnie. Super. Teraz tu, tylko tutaj gdzieś też koło metra w połowie, czyli tutaj. O. No i tak tu jest super. Kopałem tam już te bloczki, czy tam kawałki gruzu i tak dalej w miarę na jednym poziomie. I teraz potrzebuję, każda deska ma na szerokość jakieś 15 cm, znaczy każda z tas, której będę używał. Tutaj musicie mi zaufać. Czyli całość będzie miała około 45, dlatego teraz biorę sobie deseczki, które będę docinał na 45. No i teraz tak, te 5 deseczek montuję sobie każdą po kolei tu. Kładę je w ten sposób. Na tym betoniku. Są to deseczki, które najszybciej zgniją, podejrzewam. Jak woda się gdzieś tu dostanie, no ale trudno. Takie życie. Pyk. Pyk.
Zobaczymy, czy się uda jakoś zmieścić ją. Gotowy na taki rozwój wydarzeń. Jestem, na szczęście. O, i w ten sposób chyba będziemy docinać też te półki. Zobaczcie, zrobiłem taki blacik. No, to sobie tak złapałem tylko tutaj wkręcikami, żeby mieć pierwszą półeczkę, żeby też tych potem wszystkiego tutaj na ziemi nie stawiać. Nawet jestem w miarę zaskoczony, jak szybko mi to idzie. No tak nie oczywiście to łapie. No i dociągnęło. I trzyma. No, drugie słupki są, jeszcze trzecie tylko zostały do zamontowania. No, także na dzisiaj uważam dzień za udany. Trochę wraca mi radość z pracy jakiejkolwiek. Rym cyk, cyk, rym cyk, cyk. Tutaj robiłem takie słupki do regalików. Puszczę sobie pomiędzy teraz tutaj beleczkę od tej strony. Tak o, z dwóch stron. I porobimy półeczki. Myślę, że tak ze 4 na wysokość tutaj się zmieszczą. W międzyczasie koleżanka pomogła mi nawrzucać tutaj ziemi. Trochę to ruszyło dzięki temu do przodu. No i posuwa się. Tutaj już garażyk będzie. Lubię mieć takie miejsce przygotowane i lubię tak na łapu capu. Tak, żeby tutaj można było też jakiś porządek względny zachować w trakcie pracy, żeby potem nie było szukania, szukania. Wiem, że no, ziemia przez to nie jest najlepszym miejscem, no bo jak coś małego spadnie, jakaś śrubka, to będę godzinami szukał, ale zakładam, że raczej w trakcie budowy jedna śrubka wiosny nie czyni. <laughs> Jedna śrubka nie będzie wpływać na możliwość dokończenia budowy, tylko po prostu wezmę drugą, taką samą. Więc raczej będę szukał dużych rzeczy, ale przynajmniej takiego tutaj pierdolnika nie będzie. Podoba mi się to bardzo. Pozdrawiam.